Witam po raz kolejny. No, rozmarudziłem się troszkę na temat wampiryzmu energetycznego. Tak może troszkę przeglądowo przelecieliśmy się przez charakterystykę pana Bersteina, poprzez jego cztery klasyczne typy, czy też typologię klasyfikacji osób w naszym otoczeniu, ale też zahaczyliśmy troszkę o fenomen egregorów, czyli pewnych potężnych myślokształtów związanych przeważnie z określonego typu instytucjami, klubami, ugrupowaniami społecznymi, jak czasem politycznymi. Żeby nie wspomnieć o korzeniach egregorów w starożytnym kapłaństwie, czy też takich lub nie innych nieoficjalnych stowarzyszeniach. Ale tak naprawdę to w kategoriach osobistych temat ten dotyczy nas mimo wszystko na co dzień i to albo w związku z przypadłościami, albo z troską o członków rodzin, o przyjaciół. Czyli można by powiedzieć, ostatnia nasza dywagacja to był taki może dosyć teoretyczny wstęp do dość pokaźnego pola manewru i, nazwijmy rzecz po imieniu, intensywnej potrzeby działań w ochronie energii nas własnych oraz naszych krewnych. No bo umówmy się, jeden aspekt to jest suma bezwzględnej energii. Czyli jakbyście sobie wyobrazili, że jedziecie samochodem z dziurawym bakiem, mówicie, nie ma sprawy, kasy jest dosyć, ochrona środowiska nas nie ściga, czyli lejemy i jedziemy dalej, to z energią nie jest tak do końca. Po pierwsze, energia pracuje w naszym organizmie i sztuczne podlewanie, w cudzysłowie energetyczne organizmu w postaci używek, energizerów, środków, ekstraktów, medykamentów nie jest rzeczą zupełnie nam obojętną. Co gorsza, człowiek nigdy w historii swojego rozwoju rodowego, czyli filogenetycznego, tak ładnie brzmi po łacinie, nie miał do czynienia ze stanami chronicznego wyczerpania.
A z tego, co wiemy, tak zwane interwały, okresy regeneracji były naszym przodkom nie tylko znane, ale były integralną częścią ich rytmu dnia i nocy. Coś takiego jak stałe przeciążenie i stałe wyczerpanie to fenomeny XX wieku, które w bardzo miarodajny, niestety w negatywnym tego słowa znaczeniu, wpisały się w cały konglomerat czynników współkształtujących choroby cywilizacyjne. No bo umówmy się, każdemu wysiłkowi naszych przodków towarzyszyła później określona faza regeneracji. Dopiero wiek przedindustrialny wniósł nowy rytm życia, dyktowany rytmem pracy, ale nie tej naturalnej pracy. Bo to było coś innego, jeżeli kiedyś prace polowe wymuszały na naszych przodkach intensywne działania przez taki, a nie inny okres czasu, ale w nawiązaniu do tego później mieli też wystarczająco wiele sposobności, żeby odpocząć, zregenerować się, zająć się własnym zdrowiem, czy też sztuką. Do czego zmierzam? Regeneracja w postaci częstszych urlopów, ażeby nie musieć patrzeć się na pewnych kolegów czy koleżanki w pracy, to nie wszystko. Długotrwały stres, z tego co wiemy, w sposób absolutnie niezbyty, to po pierwsze negatywne wyczerpanie tak zwanej długiej osi stresowej. Krótka oś, jeśli dobrze pamiętacie, to przykładowo aktywność noradrenaliny, czyli prohormonu adrenaliny, skok naszej aktywności, rozwiązujemy na szybko problem, czy intelektualny, czy bieg krótkodystansowy w przenośni, czy też w rzeczywistości, po czym przychodzi odpoczynek. Ale ten krótki skok przeważnie nie wywołuje stałych zmian w organizmie. Podczas gdy jakiś wysiłek fizyczny, psychiczny, uraz systematycznie prowokowany w nas pobudza w niezdrowy sposób produkcję, nadmierną produkcję kortyzolu, co po pierwsze doprowadza do niezdrowych mechanizmów kwestii zaburzeń w zachowaniu się naszego ciśnienia krwi, w gospodarce cukrów, Doprowadza również do spadku energii wskutek różnego typu zwrotnych cyklów na terenie organizmu. Z biegiem czasu dochodzi do katabolizmu, jeżeli jesteśmy przeciążeni, czyli rozpadu określonego typu tkanek, no a przede wszystkim do spadku odporności, który w naszych czasach potrafi być wyjątkowo niebezpieczny. Medycyna społeczna, psychologia wspominała wielokrotnie o tak zwanym fenomenie ego depletion, czyli wypalenia emocjonalnego, ale to nie wszystko. Z punktu widzenia społeczno-poznawczego pojawiają się też pewne antypatie. Powstają w nas niejako automatycznie, mamy kogoś, czegoś dość, zaczynamy unikać pewnych spotkań, pewnych okazji, które na przykład mogłyby w innych okolicznościach być dla nas wdzięcznym polem do chociażby promocji zawodowej. I teraz z tego co wiemy, niektórzy psychologowie wspominają o tak zwanym fenomenie społecznej mimikry, czyli maskowania się, maskowania naszych prawdziwych odczuć, emocji, żeby nie wywoływać rzekomych konfliktów w miejscu pracy, w rodzinie. Ale czy mimikra społeczna na co dzień jest fenomenem, który nam dobrze robi? Z tego co wiemy, jest to kwestia czasu. Tak zwane łykanie w sobie gniewu, rozczarowania, coś, co nas dusi. Dlaczego? Mówi się, że choroby krtani w postaci podrażnienia strun głosowych, podprogowego czy też subklinicznego laryngitu to choroby wykładowców, nauczycieli, lekarzy, psychoterapeutów. Dlatego, że być może pewnych rzeczy nie wypada im powiedzieć w twarz, nie wypada ze względu na dobro interlokutora, dobro pacjenta, dobro osoby potrzebującej w jakiś sposób pomocy, ale dobre pytanie, jakim kosztem? Czy nie mamy innych, lepszych form kontaktu, większych interwałów? Czy nie możemy tego rozłożyć na jakieś etapy, w których żadna ze stron nie czułaby się pokrzywdzona, a efekt końcowy wskazywałby na tak zwaną sytuację typu win-win, czyli wszyscy wygrani. No i nie zapominajmy jeszcze o poglądach naszych babć czy cioć, naturopatów, ludzi, którzy w sposób wyjątkowo wrażliwy, empatyczny reagują na tak zwane biopole człowieka. Generalnie mówi się, że nadwartościowe idee, czyli znowu ten Big Brother is watching you, ale też chore założenia bardzo ambitnego trenera, Członka rodziny, wujka, który wróży nam świetlaną karierę w przyszłości, oczywiście za cenę naszego wolnego czasu, naszych zmanipulowanych przez system wysiłków, które dokładnie w ten, a nie inny sposób i w tym, a nie innym rytmie nauki, praktyki, powiedzmy szczerze, absolutnie sprzecznym z naturalnymi rytmami natury i zegara biologicznego człowieka, ale akurat w tym rytmie musi się to odbywać. Naturopaci mówią dość wyraźnie, że mamy wtedy do czynienia z uszkodzeniem naszych ochronnych szyldów, zagrożeniem biopola, zagrożeniem spójności funkcjonowania naszych czakr, czy też niejako z uszkodzeniem na tyle naszego pola energetycznego, że dochodzi do zakłócenia fenomenu koherencji, czyli spójności funkcjonowania całokształtu naszej psychiki, ale też i biologii. I właśnie tym tematem chciałbym się z Wami podzielić po raz następny. Dziękuję i do zobaczenia.